Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, kłaniam się wam nisko. To jest kolejny 54. już odcinek naszej przygody z Astrobotem i pora w końcu skończyć kamuflażowy kosmos. Zrobiło nam się tutaj trochę tłoczno. W ostatnim odcinku pokonaliśmy Mechaleona, którego tam widzicie pobitego tutaj, w tym miejscu, i uratowaliśmy bota z LocoRoco, odblokowując tym samym poziom kompletnie Loco. Zaczynamy zabawę. Jest to poziom oczywiście nawiązujący do gry LocoRoco. Swego czasu była ona ekskluzywem na PSP, potem doczekała się portu też na PS4. Ja pamiętam tę grę przede wszystkim z serii, które nagrywał JJ Joker. To jest absolutna prehistoria polskiego YouTube'a. W każdym razie główny myk, główny bajer w tej grze polegał na tym, że zmienialiśmy świat. To znaczy przechylaliśmy świat i w ten sposób poruszaliśmy postacią. I tutaj widzę, że cały ten świat implementuje właśnie tę mechanikę, a ja właśnie wypadłem poza ten świat. I jest to naprawdę przesympatyczne. Ja ruszając padem wpływam na to, jak ten świat się zachowuje. Postać sama w sobie się nie rusza. Ona się turla, tak jak my te platformy przesuwamy. Możemy rozbijać naszą postać na mniejsze loko, czy te kuleczki, nie wiem, czy one się nazywają loko. <laughs> Tak, widzicie? I potem postać się łączy. Okej, musimy... Nie wiem, co my musimy właściwie. O właśnie, musimy się przebić tutaj. Okej. No i przydałoby się znaleźć naszą pierwszą postać, naszego pierwszego bota. I mamy go. Szybka kulka, czy potrafi śpiewać, a czy dzik załatwia się w lesie? Bardzo ładna wersja tego popularnego powiedzonka. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Czy dzik załatwia się w lesie? A i tutaj, w tym miejscu musimy właśnie rozbić naszą kulkę na mniejsze kulki. I bardzo to przypomina konstrukcyjnie to, co znamy z tej serii. Te bonuski też są takie w tym stylu.
Rewelacja. Okej, przeskakujemy. Wow, tego się nie spodziewałem. I lecimy dalej. Udało się rozbić obydwie beczułki z pieniędzmi. Okej, teraz celujemy w puzelka. Doskonale. No i etap numer kolejny. Mam nadzieję, że zaraz... Ojejku! Nie, nie udało się zdobyć wszystkiego, co chciałem. Dobra, ale mamy czerwoną kulkę. Z tamtej strony. Dobra, spokojnie. Mam nadzieję, że to druga kulka. Tak. Żywiołowa kulka to wielki fan reggae. Wierzę. Okej, i co teraz? Mam się rozbić? Chyba nie. Dobra, nie mogę wrócić? Mogę. A rozbijmy się i zobaczmy. Ale nic się nie dzieje. Możemy iść. Został nam jeden puzelek. I trochę jeszcze botów. No nieźle. Tutaj w lewo chodźmy, bo jest ukryty obszar. One są naprawdę, te ukryte obszary, bardzo w stylu tej gry. Tu praktycznie gramy w LocoRoco. No właśnie, dobrze teraz wycelowałem. Mamy kulkę różową. Stylowa kulka. Jej głos ma to coś, ale bym w to pograł, słuchajcie. Naprawdę, jeśli chcecie zobaczyć serię z LocoRoco, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Myślę, że to by była wspaniała zabawa. Nie wiem, czy to nie są plotki. Oj. Bardzo mi przykro, że tak się stało. Nie wiem, czy to nie są plotki, ale ponoć ta seria ma wrócić, ale nie jestem do końca pewien. Oj, nie, nie, nie! Wow, ale miałem farta teraz. Widzieliście to? Masakrycznego miałem farta. Przesuwamy się dalej. Okej, możemy się złączyć. I teraz nie wiem, gdzie wylądujemy. Gdzieś na pewno. Nie wiem, czy jest jakieś trofeum za jakąś aktywność poboczną na tym poziomie. Szczerze powiedziawszy, nie zastanawiałem się nad tym. Ale mamy tam kulkę. Bardzo bym chciał do niej dotrzeć. Ajajaj, i chyba coś... Trzeba było spróbować iść w prawo bardziej.
Zaraz cię zbiorę, kulko dzielna. Nie mogę w nią trafić. O nie, przegapiliśmy. Nieprzewidywalna kulka, nic jej nie powstrzyma. No dobra, będziemy musieli tu wrócić. Ja wiem nawet, gdzie myśmy to przegapili. Ja myślałem, że ja właśnie idę tutaj do ukrytego obszaru, a to wcale nie. Ale już korzystając z tego, że tu jesteśmy, to już możemy pozbierać przynajmniej trochę pieniędzy, co? Zawsze to coś. Ale doskonały jest ten poziom. Doskonały. Naprawdę piękny. No i mamy fragment statku kolejny zdobyty. Tak, to jest ten odcinek, w którym zdobędziemy kolejne trofeum. Tym razem za wentylator statku matki. Gdy zacznie się kręcić, zmiecie cię z nóg. Bardzo się cieszę, że go odblokowaliśmy. No i możemy się zawijać z tego poziomu. A widzę, że akurat nie ma żadnego bonusu. Trudno. I co, wylądujemy od razu? Tak, lądujemy od razu na miejscu katastrofy. Z naszym czwartym już komponentem do statku matki. Przy okazji zmienię outfit i malowanie pojazdu Dual Speedera. No i co tu się dzieje? Mam dmuchnąć? Nie. Mam potrząsnąć i wytrząsnąć z niego śmieci. No chyba się udało. Lepiej nie będzie. Mam to wkręcić teraz? O matko, mam kręcić padem? A nie. Wystarczy tylko wcisnąć R2. Dobrze. Już zacząłem tym kręcić. Fajne. A, i teraz przechylam pada, żeby nalać zawartość puszki do środka. Fajne. Podoba mi się to. Doskonale. Jeszcze? Nie. Zmarnowałem napój. Recykling jest ważny. Dziękuję. A, i ciągniemy. I bardzo dobrze. Mamy kolejną część statku naprawioną. Teraz trzeba ją włożyć w odpowiednie miejsce. Już w ogóle chyba ostatnie.
Jeszcze jest wprawdzie jeden obszar do odblokowania. Nie zagotuj się. Wentylator statku matki został odzyskany. Świetnie. No i my mamy też kolejne boty oczywiście do naszej kolekcji. Tym razem, no właśnie, 230 ich będzie pod koniec tego odcinka, czyli jeszcze 70. Okej. No i właśnie jakaś ostatnia część powinna wylądować w ostatnim obszarze już miejsca katastrofy, które jest przed nami zakryte. Który jest przed nami zakryty, chciałem powiedzieć. Matko, ile mamy tych rozmaitych tutaj botów. To jest niesamowite. Dobra, słuchajcie, jeszcze te surykatki nam się przydadzą standardowo. Nie wiem gdzie. O, tu. Nie, tu? Matko. Ale szybkie są. Dobrze. A, nie przydało mi się to jednak, bo 257 to i tak mogę tylko dwie rozbić. Zobaczmy. Laboratorium Gacza. Cenna pamiątka po niezapomnianym przyjacielu. Nie wiem, z jakiej to gry. Szczerze. Nie The Last Guardian? Zaklęty pędzel zmienia beton w płótno, a to jest Concrete Genie. Dobra. Chyba Concrete Genie. Czy to jest gra, którą sobie wymyśliłem? Jest taka gra? Concrete Genie? Chyba jest, nie? Aż wpisuję to teraz. Tak, i to o to chodzi. Concrete Genie, tak. To znaczy nie wiem, o co w niej chodzi, ale wizualnie mi pasuje właśnie do tego bota. <laughs> Więc tak, dobrze trafiłem. Ale przez chwilę naprawdę myślałem, że ja sobie wymyśliłem tę grę. Okej. Czy jest jeszcze jakieś malowanie, którego ja w ogóle nie przetestowałem? Jest żółte. Żółte. <laughs> Fajne. Spoko. No to jeszcze jakiś outfit dla mojego Astro. Już przestaniemy być tym miśkiem. I co? Kim teraz będziemy? Dla odmiany? Bo tak szczerze powiedziawszy, to nie pamiętam, kim jeszcze nie byłem. Chyba już byłem wszystkimi wami. Lisem byłem? Kojarzę, że tak. Tak, zdecydowanie byłem. Pamiętam to nawet. To kim nie byłem? Piratem byłem?
Chyba byłem. A tym? Srebrnym? No tym chyba jeszcze nie byłem. Tak coś kojarzę, że właśnie nie. Aczkolwiek mogę się mylić. Więc dajcie znać, bo już nie pamiętam, już mi się miesza. Dobrze. Ruszamy zatem dalej. Zdobyć tego ostatniego bota na poziomie z Loco. Jeszcze nie odblokowaliśmy nowego kosmosu. Ale poskanować zawsze możemy. Musimy wrócić tutaj. Tak, bo tutaj mamy poziom do ukończenia. A w ogóle to jeszcze chciałbym wrócić na chwilę i przeskanować sobie. To tak, został nam ostatni bot tutaj w tym kosmosie i ostatni puzzle. I będziemy mieli kamuflażowy kosmos odkryty na 100%, co mi oczywiście bardzo pasuje. Podejrzewam, że wiem, w którym miejscu jest ten bot do uratowania, więc po prostu się tam zobaczymy. A ja na razie pozbieram pieniążki. O, zdobyłem 100 monet dzięki temu, że zebrałem puzelka. W sensie tego, którego wcześniej zebrałem. O, tutaj warto zebrać wszystko. Już mi się to nie udało, ale warto próbować. O, tu mi się udało teraz dotrzeć. To było zaskakujące. No. Dzidziuś. Nie mogę doskoczyć. No trudno. O, i o to miejsce mi chodziło, że tutaj jest coś fajnego. No, żadnej kryjówki. Wszystkie boty w kamuflażowym kosmosie zostały uratowane. Głęboki głos, brzuch bez dna, żarłoczna kulka. I spadłem. Uroczo. I wydaje mi się, że jak odblokujemy sobie te wszystkie puzelki... O właśnie, to się udało teraz, elegancko. Super. No to teraz jest wszystko ok. Możemy iść do końca poziomu z radością w sercu. No i mamy kolejnego bocika, 5 na 5 botów, wszystkie puzzle zdobyte. Jestem bardzo dumny z tego, jak ten poziom się potoczył. Naprawdę jestem dumny.
To jest rewelacyjne. Dobrze. Kamuflażowy kosmos został przez nas ukończony na 100%. Nic tu więcej nie mamy. Tak mi się wydaje. Możemy wracać do naszego miejsca katastrofy. Jeszcze zeskanuję, ale tak. Mamy to. Wszystkie prawie kosmosy, w których byliśmy do tej pory, są na 100%, z wyjątkiem miejsca katastrofy oczywiście i galaktyki zaginionej. Ale nad tymi dwiema kwestiami popracujemy w kolejnych odcinkach. Teraz przed nami takie odcinki, w których bardzo wiele rzeczy się wyklaruje już tak ostatecznie. 230 botów oficjalnie. Zostało nam ich już tylko 71. Mam nadzieję, że liczby się zgadzają. I w kamuflażowym... Boże, nie wiem, co będzie następne po kamuflażowym kosmosie. I w galaktyce zaginionej te wszystkie boty znajdziemy. Co my tu mamy? Niezbędnik łowcy owadów. Z tymi przedmiotami każde wakacje będą niezapomniane. Okej. Strój rogatego obrońcy to kultowe fatałaszki. Dobrze, rogaty obrońca to będzie następna rzecz, za którą się przebierzemy. Rejestrator pamięci, masz przy sobie taśmę z tuszem, prawda? To jest Resident Evil. Okej. Doskonale. Kolejne elementy naszych kolekcji są na miejscu. Idziemy się przebrać. Zawczasu, póki pamiętam. Akurat nie do garażu Dual Speedera, tylko do przebieralni. I gdzie jest ten strój? Tu. Nie no, kosmicznie teraz wyglądamy. Elegancko. Dobrze, wiecie, co teraz nastąpi. Teraz nadszedł moment pożegnania. Dziękuję wam, jeśli oglądacie ten konkretny moment i tutaj dotrwaliście razem ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Napiszcie mi coś miłego w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. No i zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i nie zapomnijcie dać łapki w górę pod tym materiałem. Dziękuję. Widzimy się w kolejnych odcinkach, w których skupimy się już na ostatniej fazie rozgrywki w Astro Bota. To by było na tyle. Trzymajcie się i pa pa. Cześć. O, wpadłem do wody.